Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Hela Blumengraber. Mojej matce. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika. Rafał Poławski. Czyta Joanna Niemirska. Nie będę już płakać. Przyrzekłam to sobie już raz. W bólu zakrzepłe serce jak głaz zamknę w sobie. Pięści podnoszę ku niebu, groźne obie, twarde, śmiechem upiornym splunę. Wyfrunę duszą, za kratę wyfrunę. I śmiała się będę śmiała, żem przecież wolna, żem łez zapomniała. Lecz tobie, o święta, kilka nietkniętych jeszcze łez schowała, by w ślady twych prochów przypaść, zaszlochać, jak dziecko jeszcze zaszlochać.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.